Wielka dominacja CS-a 2, do tego podsumowanie otwarć skrzynek za poprzedni miesiąc i mega ciekawe mecze z dniem dzisiejszym. Będzie ciekawie, więc staw łapkę w górę, a my lecimy. Zacznijmy sobie od wielkiej dominacji CS-a 2. Należy zwrócić uwagę na liczbę graczy, którzy w jakiś sposób oglądają właśnie ten to tytuł. Należy sobie zwrócić uwagę, że pod względem e-sportowym na Twitchu nie mają sobie równych. Możemy zwrócić uwagę, że CS był oglądany przez 100 milionów godzin, jak to możemy zobaczyć przez pierwszy kwartał tego to właśnie roku, czyli od stycznia do marca. No i możemy zobaczyć, że wygląda to dosyć, dosyć imponująco. Tutaj tak samo możemy jeszcze zobaczyć peak viewers, czyli ile w największym momencie oglądało właśnie, w związku z czym CS też ten rekord w pewnym sensie dzierży, jeżeli chodzi o ten kwartał. Więc możemy tutaj na tym wykresie jasno zobaczyć, że CS nie ma totalnie sobie równych. Kolejny jest League of Legends, który jakby na to nie patrzeć, no umówmy się, 20 milionów watch time'u mniej, to jest bardzo, bardzo dużo, w związku z czym należy na to oczywiście zwrócić uwagę. No i myślę, że jako gracze CS-a możemy poniekąd być z tego dumni i zadowoleni. Cieszmy się z tego, bo zazwyczaj właśnie hejtujemy, zazwyczaj mówimy, że CS2 umiera, zazwyczaj mówimy, że są inne tytuły, że ten Valorant już mu depcze po piętach normalnie. No ja patrząc na to, to tak średnio oddepcze po piętach. A coś, co jeszcze pragnę zwrócić uwagę, to to, że ten właśnie pik, jeżeli chodzi o liczbę graczy, miał miejsce podczas IEM-u w Katowicach, w związku z czym też jako Polacy cieszmy się, że mamy taki potężny i taki naprawdę dumny turniej, który naprawdę przyciąga wielu, wielu graczy i że obserwujemy właśnie go, jeżeli chodzi o właśnie rekordowe eventy gdzieś tam. Więc warto na to zwrócić uwagę. Tak samo jak warto zwrócić uwagę na 22-winowego streaka, jeżeli chodzi o Vitality. Ja wiem, że często w ostatnim czasie o nich mówię, no ale biją rekordy, naprawdę są teraz na mega, mega sztosie, w związku z czym ciekawie się na to wszystko patrzy. Pragnę również odnotować, że mecz, w którym, jakby to powiedzieć, najbliżej było do przerwania tego streaka, to był oczywiście ten finał z Falcons podczas IEM Melbourne, o którym to już mówiłem, no bo tam tak na tą sprawę bardzo, bardzo niewiele zabrakło, ile tam było 6 chyba map, 6 punktów tak na tą sprawę turniejowych już właśnie dla Falcons. No niestety trochę zbambiczyli, jak zwykle dali fory.
<clears throat> Stój, przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy.
Dzisiaj czekają nas bardzo, bardzo ciekawe mecze, jak to możemy właśnie zobaczyć, które no przynoszą wiele emocji i one oczywiście przy okazji Blast Rivals 2025. Możemy odnotować, że Vitality vs MOUZ o godzinie 13:30 w systemie Best of Three. Myślę, że będzie dosyć interesująco. I o 18:30 Spirit vs Falcons. No jest to dla mnie o tyle ciekawy mecz, że jak pewnie pamiętacie, jak mówiłem przed chwilą, Falcons zmierzyło się w finale z Vitality, no i niestety uległo, tak było niewiele. Tymczasem możemy zobaczyć, że Vitality jest pierwszą miejscem w rankingu, pierwszą drużyną w rankingu, Spirit jest drugą drużyną. W związku z czym jestem bardzo ciekawy, czy Falcons tutaj zmierzy się ze Spirit jakoś, powiedzmy to, na wyrównanych zasadach, czy tutaj będzie jakaś szybka przejażdżka, bo jestem tylko bardzo, bardzo ciekawy. No i właśnie tylko i wyłącznie w perspektywie tego te mecze mnie niezwykle interesują.
Do tego, jeżeli jeszcze nie wiesz, to Blast Rivals jest to taki mniejszy turniej, który no nie, że jest taki zapchaj dziurą, ale czterodniowe wydarzenie, które możemy zobaczyć właśnie teraz obserwujemy. Pula nagród to 350 tysięcy dolarów, ale za pierwsze miejsce 125 tysięcy, myślę, że każdy poniekąd chciałby się o to pobić. Możemy zobaczyć, że tu mamy 8 drużyn, z czego nie, jeszcze chyba nikt nie odpadł w ogóle, co ciekawe. To interesujące poniekąd, więc warto oczywiście z tego sobie zdać sprawę. No i będziemy mieli fazę playoff, czyli oczywiście od piątku możemy zobaczyć ćwierćfinały, półfinały oraz wielki finał w systemie Best of Five. Więc myślę, że sportowych doznań nam nie zabraknie. Patrząc też chociażby z perspektywy długoterminowej, możemy zobaczyć, że teraz zbliża się mały maraton, jeżeli właśnie chodzi o wydarzenia e-sportowe, bo możemy zobaczyć, że już za 9 dni, czyli jak sam rozumiesz, mniej więcej to będzie 4-5 dni przerwy pomiędzy Blast Rivals a PGL Astaną właśnie, będzie wielki turniej, 1 250 000 dolarów pula nagród, który odbędzie się w Kazachstanie właśnie. Też najpotężniejsze drużyny się tutaj zmierzą, w związku z czym nie ma lipy. I uwaga, możemy zobaczyć, że 9 dni po rozpoczęciu PGL Astana, czyli jakby realnie rzecz ujmując, dosłownie chyba dzień później, jak tutaj na szybko patrzę, możemy zobaczyć, tak, dosłownie dzień później rozpocznie się kolejny wielki turniej, czyli IEM Dallas 2025. I należy zwrócić uwagę, że tutaj również zobaczymy drużyny dosłownie z samego, samego topu. W związku z czym teraz mamy dosyć mocny maraton, jeżeli chodzi właśnie o sportowe doznania, więc myślę, że nic tylko się cieszyć, bo później już tak na dobrą sprawę zostaje nam tylko i wyłącznie Major. No i może być tutaj dosyć, dosyć ciekawie. Tak samo jak ciekawie jest, jeżeli sobie patrzymy z perspektywy takiej, że powoli zaczyna się już kończyć sezon drugi, z tego powodu, że przy okazji Majora właśnie to Valve ogłosiło, że ten sezon będzie tutaj zmieniany, że on się zakończy i tak dalej, i tak dalej. Więc dajcie, możecie dać znak, jak tam wam idą wasze oznaki, jak tam wam poszedł ten sezon. Muszę przyznać, że tak na dobrą sprawę to, co też właśnie tutaj zostało zauważone, że jakby na to nie patrzeć, mam wrażenie, że ten sezon jest trochę bardziej mniej pod znakiem właśnie jakichś to cheaterów, czy właśnie jakichś tam większych problemów z CS-em, że z perspektywy sezonu pierwszego to ten drugi jakoś tak bardziej spokojniejszy się wydaje. No ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i oczywiście jestem bardzo ciekawy, co Valve szykuje na sezon trzeci. Czy zobaczymy coś większego, czy może jakąś ewolucję, czy być może nawet rewolucję. Ja bym się nie nastawiał, ale mówić co możemy, bo czemu my też nie. Tak samo należy zwrócić uwagę na to, że tak cały czas nie działa oczywiście ta drabinka, jak sobie wejdziemy w CS-a, bo cały czas czekamy, aż to się przekalibruje. Myślę, że chyba wszyscy wiemy, co tutaj należałoby w tym momencie powiedzieć. Tutaj nie mam pojęcia, na co chciałem zwrócić swoją uwagę, więc po prostu przejdę sobie do kolejnej kwestii, a mianowicie do skrzynek otwartych na przestrzeni ostatniego miesiąca. Możemy zobaczyć, że jest to liczba w postaci prawie że 40 milionów otwarć, co jest bardzo, bardzo, bardzo dużym wynikiem. Należy zwrócić uwagę, że w tym miesiącu mieliśmy nową skrzynię w postaci Fever Case, która, jak to możemy zobaczyć, cieszy się dosyć dużym zainteresowaniem, otwarta prawie 8 milionów razy, w związku z czym nie ma lipy i nie ma wiochy. Drugą najczęściej otwieraną skrzynią to Revolution Case, otwarta w nakładzie ponad 5 milionów skrzynek, więc naprawdę, naprawdę mocno muszę przyznać. Jeżeli sobie popatrzymy chociażby na dane trochę bardziej historyczne, jeżeli dobrze pamiętam, tak to się wchodziło, dokładnie tak, no to odbiliśmy mocno. Od grudnia, w którym zostało otwarte 14 milionów skrzynek, do teraz, jak to możemy zobaczyć, marca, w którym otwarte 32 miliony skrzynek, no jest dosyć, dosyć potężnie. Aczkolwiek też pragnę zwrócić swoją uwagę, że marzec, jakby na to nie patrzeć, często był dosyć, może nie tyle że rekordowym, co wystrzałowym miesiącem pod tym względem. Możemy sobie zobaczyć miesiąc rok temu, również największa liczba, właśnie 38 milionów otwarć, możemy zobaczyć, że poprzedzona wcześniej gorszym wynikiem i też spadkiem, następnie jakaś tutaj lekka korekta, jeżeli sobie na to popatrzymy, No i marzec 2023, największy wystrzał w historii, bo 50 milionów otwarć. Ja wiem, że wtedy były przenosiny do CS-a 2, w związku z czym na to należy też patrzeć troszkę przez palce, no ale jednak taki jest to miesiąc, takimi się rządzi prawami, więc warto oczywiście o tym wiedzieć. Także no cóż, wzrost liczby otwarć oczywiście idzie za wzrostem też cen, jeżeli chodzi o te to przedmioty, co w tym przypadku byłoby zawsze, zawsze tak jakby jest, ale z drugiej strony teraz przez to, że ten Fever Case odbiera się totalnie, totalnie inaczej, no to jest szansa, że ten wzrost nie będzie aż taki duży, jeżeli chodzi o te nowe dropiące skrzynie. Natomiast są duże wzrosty dostrzegane na starych to właśnie skrzyniach. Tutaj patrzę głównie na chociażby takie skrzynie jak Broken Fang Case, właśnie Riptide Case, one podrożały gigantycznie w ostatnim czasie, o czym to też was ostatnio informowałem. No i teraz jeżeli chodzi o właśnie market, jest to dobry czas na realizację zysku właśnie z tego typu, że się tak wyrażę, eventów, z tego typu to właśnie imprez, no bo jakby na to nie patrzeć, ceny są po prostu bardzo, bardzo pozytywne, chociażby patrząc na Danger Zone Case, którą pamiętam kupowało się jeszcze po złoty 50 czy coś takiego, no to na chwilę obecną, jak to możemy zobaczyć, kosztuje już spokojnie ponad piątkę. Nie jest to co prawda jeszcze ATH, byliśmy trochę wyżej, ale bardzo blisko tego ATH się znajdujemy, tak? Nie mówiąc chociażby o skrzyni rękawic, która już wybija na jakieś powalone 69 zł. Co to w ogóle jest? Miesiąc temu ta skrzynia kosztowała 38 zł. To jakiś dziwny czas nas nadeszły, że skrzynia robi dwukrotność w ciągu miesiąca i to nie przez pryzmat jakiegoś wywalenia z puli dropów czy coś takiego. Więc tak jak to mówię, zdajmy sobie wszyscy z tego sprawę. No i tak jak to mówię, być może jest to dobry moment na realizację zysków i trzeba po prostu o tym wiedzieć. Fever Case i te nowe skrzynie są, pokuszę się o stwierdzenie, dosyć nudne z perspektywy wykresu, z perspektywy marketu. Niewiele się na nich dzieje, dużo idzie tutaj w bok, ale nie dajcie się tym zmylić, bo tak jak to mówię, największe wzrosty czy najbardziej ciekawe tematy to są jeżeli chodzi o starsze skrzynie. Wildfire w ogóle też jakoś ciekawie wybombił. Możemy sobie zobaczyć, jeszcze kilka dosłownie dni temu po 13 zł, teraz po 18, nie wspominając już o tym, że spokojnie szło go kupić pół roku temu za 9 zł, czyli dwukrotność w pół roku na skrzynce. Myślę, że nie ma się czego wstydzić. Tak samo pragnę zwrócić tę uwagę na chociażby kapsułki z Szanghaja, gdzie jak możemy zobaczyć, tak się one prezentują. To już mija tydzień czy dwa? Chyba dwa nawet po zakończeniu się promocji na ten to właśnie przedmiot. No i możemy zobaczyć, jakichś turbo wystrzałów nie ma. Najlepiej póki co oddaję skrzynię z autografami pretendentów. Też tutaj z perspektywy supply'u. Tak na dobrą sprawę, jeżeli ktoś obstawił ten event tylko i wyłącznie za pośrednictwem supply'u, w sensie sprawdził, które jest więcej, które jest mniej i stwierdził, że tego, czego będzie mniej, będzie bardziej limitowane i będzie więcej warte, no to dosyć dobrze na tym trafi, jak to możemy zobaczyć, bo te kapsułki, których jest najwięcej, no to one mają też jedne z najniższych wartości, a te, których jest najmniej, mają największe. Więc klasyczne prawo popytu i podaży tutaj zadziałało. No i cóż, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie dalej. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawisz tutaj łapeczkę w górę i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!